Cześć! Dziś przetestujemy dla Was dwie szczoteczki soniczne marki MediaTech. Zaczynamy. Pierwsza szczoteczka i troszkę już yy, przestarzała konstrukcja. Jest to MediaTech M T sześć pięć dziesięć. M T sześć pięć dziesięć ma do zaoferowania szczoteczkę o kolorze brązowym z tworzywa sztucznego. Ma dwa tryby do codziennej, do codziennego mycia i wybielający. Możemy ustawić sobie zwiększoną moc wibracji i zmniejszoną, jak kto lubi, jak komu wygodnie i jakie ma dziąsła, żeby oczywiście nie poddrażnić ich, ani żeby krew nie, nie leciała. Znajdziemy wszystkie informacje, które są ważne. No to na przykład coś takiego jak trzydzieści sześć tysięcy wibracji na minutę, interwał dwie minuty i po trzydziestu sekundach na sekundę wyłącza się szczoteczka. Informuje nas to, że trzydzieści sekund minęło. Wiemy, kiedy przestać szczotkować. Jeżeli szczotkujemy zęby dłużej niż dwie minuty, no to po dwóch minutach szczoteczka całkowicie się wyłączy. No i możemy włączyć sobie na przykład na kolejne dwie minuty, kolejne trzydzieści sekund, interwał, jedna sekunda wyłączenia. Mamy, wiemy, jak czas nam mija szczotkując zęby, nie musimy patrzeć na zegar ani na nic. Co jest fajne, wodoodporność I P X siedem. Szczoteczka jest lepsza od konkurencji, ponieważ używałem kiedyś Xiaomi. I Xiaomi, szczerze mówiąc, wytrzymywało mi tak gdzieś dwa tygodnie, maksymalnie do trzech, a tutaj szczoteczka wytrzymuje gdzieś tam sześćdziesiąt dni i powiem Wam szczerze, polecam, jestem zadowolony. Tą szczoteczkę w domu e, mamy już gdzieś tam drugi rok. Do szczoteczki w komplecie dostajemy etui. Jest to dosyć fajne, jak podróżujemy, nie musimy brać woreczków żadnych ani nic. Wsadzamy sobie do etui. W etui są wycięcia specjalne, wsadzamy. Mamy też miejsce na główki do szczoteczki. Jeżeli kupujemy zestaw, to kupujemy mechanizm oraz dwie główki. Tutaj akurat mamy już trzy główki, ponieważ wymieniliśmy już dwie, no i musieliśmy dokupić.
By podróżować, pojemnik jest fajny, kładziemy sobie gdzieś w wygodnym miejscu, wrzucamy do walizki bez problemu. Jest to też tworzywo sztuczne, nie żadne drzewo, nie żadne drzewo, choć jest imitacja drzewa. E, szczoteczka też oddycha, bo widzimy, tu mamy e, małe otwory, które podają nam powietrze. Myślę, e, że szczoteczka jest trafiona, ponieważ jest już chyba gdzieś tam drugi albo trzeci rok na rynku. No i powiem Wam, Mediatek zauważyłem, że jeżeli coś jest nietrafione, to to wycofuje albo ogranicza sprzedaż. I od niedawna teraz szczoteczka dwumiesięczna gdzieś, trzymiesięczna M T sześć pięć dziewiętnaście. Nie ma jeszcze filmu o nim, jestem <laughs> pierwszy, który testuje te szczoteczki, ale uznałem, że porównam Wam te szczoteczki, czym się różnią. Ceną też powiem, gdzie tam się różni cena, o ile. Szczoteczka wygląda gdzieś coś takiego, jest biała, niebieską główkę ma. Nie ma dwóch trybów, tylko jest tu pięć trybów. Nie mamy regulacji szybkości, po prostu mamy pięć trybów i, i według mnie jest to troszkę lepsze niż ta brązowa szczoteczka. Mamy tu tryby takie jak delikatny, wybielający, normalny, masujący, ochrona dziąseł. No i e, kolejną rzeczą, którą się różni, to nie jest e, wibracji trzydzieści sześć tysięcy, tylko trzydzieści dziewięć tysięcy. E, z interwałem jest tak samo, dwie minuty trzydzieści sekund, sekunda, więc e, tutaj nic się nie zmieniło. Mm, bateria też jest e, na podobnym poziomie, sześćdziesiąt dni wytrzymuje spokojnie. E, wodoodporność też I P X siedem, więc nic się nie zmieniło w tej kwestii. Myślę, że jest to też dobry i trafiony pomysł szczoteczki nowej. Ładowanie nie pokazywałem Wam akurat w tamtym modelu, ale Wam powiem, że jest to ładowanie. Oj, tutaj jeszcze chyba nie otwierałem nigdy, bo jeszcze nie musiałem ładować, ale tutaj Wam pokażę w brązowej, bo już była ładowana. Otwiera się bardzo delikatnie. Tu wsadzamy kabelek, który dostajemy gratisowo do szczoteczki, czyli jest zawarty w zestawie. Oczywiście dla, do białej szczoteczki też dostajemy etui, jest one białe, tak jak design całej szczoteczki. Otwieramy, mamy tak samo jedną główkę, drugą główkę mamy założoną.
Wycięcie na drugą główkę też mamy. No i tak samo tutaj nic się nie zmieniło, otwory z tyłu, żeby szczoteczka oddychała. Według mnie te etui są bardzo poręczne i praktyczne. Nie musimy, nie musimy nigdzie wrzucać woreczek, później pilnować tego woreczka, żeby nam nigdzie nie uciekł. Pakujemy się, wrzucamy to do walizki i mamy. Co do cen szczoteczek, już Wam powiem, jak plasują się ceny szczoteczek. Na oficjalnej stronie Mediatecha brązowa szczoteczka osiemdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Biała szczoteczka jest ciutkę droższa, osiemdziesiąt dziewięć złotych. Widziałem tam na Allegro gdzieś białą szczoteczkę też już po osiemdziesiąt parę złotych. Brązowa szczoteczka, teraz wiem, że jest promocja na Black Weeku, chyba do jutra, do poniedziałku, dwudziestego dziewiątego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Jest chyba cena dwadzieścia dziewięć złotych, więc myślę, że jest to przystępna cena. Biała szczoteczka no jest nowością, za dużo sprzedawców ich nie ma, więc musimy patrzeć ceną, no lub opisem. Może ktoś dodaje coś w gratisie, może, może jest ktoś lepszy od innego, nie wiem, nie zagłębiałem się, tylko popatrzyłem mniej więcej, jak tam ceny wyglądają. Czy Wam polecam to? Powiem Wam, polecam, używam białej szczoteczki, moja dziewczyna używa brązowej szczoteczki, dziewczyna używa ją już rok, jest zadowolona, powiedziała mi, że nigdy nie będzie używać szczoteczki elektrycznej, takiej jak wtedy ją kupiłem jej na Mikołaja, to mi powiedziała, że ona jej nie będzie używać, bo woli ręczną. No i od roku już używa w sumie elektrycznej szczoteczki. Ja używałem Xiaomi przez półtorej roku, kupiłem sobie teraz przez wakacje tą białą szczoteczkę. No i powiem Wam, różnica jest, więcej funkcji ma, no i dłużej wytrzymuje. Teraz powiem Wam tak, idą święta. Jeżeli nie macie pomysłu na prezenty, jeżeli chcecie zadbać o zdrowie swoje czy bliskich, no to myślę, że to jest dobry prezent. Jeżeli będziecie zainteresowani tymi szczoteczkami w jakimś stopniu, możecie napisać w komentarzach, odezwać się do mnie. Myślę, że mogę Wam jakiś rabat tam udzielić do sklepu. No i co? Myślę, że będziecie zadowoleni, tak jak ja jestem zadowolony z tych szczoteczek. Jeżeli będą jakieś pytania odnośnie tych dwóch szczoteczek, no to możecie pisać, na pewno odpowiem, zapytam. Mam kontakt tam też do firmy Mediatech, więc myślę, że postaramy się wspólnie Wam odpowiedzieć na Wasze interesujące pytania. A więc co? Zachęcam, polecam i zachęcam do zakupu. Do widzenia.